Okay. Witam wszystkich na naszej sesji. Naszych prezesów drogich. Bardzo proszę o potwierdzenie obecności swojej na liście naszej obecności, jak za każdym razem. Ja podam może pani prezes. Bardzo proszę. Ostatnia sesja udała się Wam. Udało Wam się zarobić pozytywnie, dosyć optymistycznie z tego wszystkiego wychodzicie. Nie będziemy zdradzać, jak ostatecznie wygląda sytuacja finansowa naszej firmy. Dzisiaj stajemy przed nowymi zadaniami. Pani prezes Różańska i pani prezes Chmielewska ostatnio były w Paryżu na wyjeździe służbowym, prawda? Miałyście spotkanie z kontrahentami naszymi, no i są nowe problemy. Są nowe problemy, które na dzisiejszej sesji musimy wspólnymi siłami rozwiązać. Mieliście do zapoznania się przed chwilą, powtórzyliśmy sobie zajawkę, tak? Sytuacja firmy naszej wygląda dosyć korzystnie i dzisiaj mamy takie problemy, więc przedstawię krótki wstęp. Nasze silne strony to dział produkcji, który jeszcze taki najsilniejszy macie?
Badania i rozwój.
Badania i rozwój.
Badania i rozwój, pięć, tak, marketing, dokładnie,
Marketing.
Sprzedaż.
prawo, dwa tylko, administracja cztery.
Jeden.
Właściwie mamy tutaj dosilone. Moje pytanie w związku z tym, czy chcielibyście coś zmienić przed dzisiejszą grą, znając problem, czy może jakieś roszady tutaj chcielibyście przeprowadzić?
Zmieniamy coś?
Nie.
Niekoniecznie.
No.
Niekoniecznie?
Nie.
No bardzo jest dobrze, tak?
Jest dobrze.
Dobrze. Jak wiecie, wasza firma PowerHop, wasza firma macierzysta, zajmuje się różnymi dziedzinami. Właściwie coraz więcej tych gałęzi, tych dziedzin, między innymi prowadzi pracę nad programem stymulującym rozwój kryzysu. My w Europie wiemy, jesteśmy w takiej sytuacji kryzysowej dosyć. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, tak jest, przynosi coraz no, ostrzejsze barwy tego kryzysu i dlatego PowerHop między innymi tymi sprawami się zajmuje. Badając te, te stymulując ewentualnie program takiego y, kryzysu, PowerHop no, chce y, wyprzedzić poniekąd konkurencję i wiedzieć, co się ewentualnie może wydarzyć w tym kryzysie, prawda?
Nazywa się to stymulator psychohistoryczny i wykorzystując ogromne moce obliczeniowe, jesteście przecież świetnymi badaczami, tak? PowerHop ma te moce obliczeniowe, bardzo dużo informacji. Te, te badania są bardzo zaawansowane. Oczywiście wykorzystujecie tutaj bardzo poważne algorytmy. Nie wiem, czy wy wiecie, z matematyki co to jest algorytm. W każdym razie przez te algorytmy tutaj te badania są prowadzone. I dzięki temu stworzono, stworzona została witryna świata no, w przyszłości, czyli to taki wirtualny świat stymulujący zawirowania, które przed nami. Zawiru-, zawirowania w dziedzinach gospodarki, polityki i e, zawirowania też społeczne. Tak zupełnie jak, nie wiem, w rewolucji francuskiej, tak? Tam były też przyczyny i społeczne, i polityczne, i gospodarcze. Tu to, to samo. Czyli to właśnie badają te stymulatory. I na początku nie było to, te stymulatory, te algorytmy, te wyniki, tak, nie były takie idealne. No początkowo tutaj PowerHop nie miał w stu procentach do nich zaufania, ale z czasem w większości one zaczęły się pokrywać z rzeczywistością, tak, te wyniki ich. Czyli można powiedzieć, że PowerHop stwierdził, aha, jesteśmy w stanie ocenić, jak ten kryzys się będzie dalej rozwijał. Rozumiecie? No i teraz na początku nie było to tak jak na samym początku już dam wam, daję cztery.
To jeden. Dobra, to może handel międzynarodowy.
Handel międzynarodowy, sprzedaż, no pewnie, że handel. Co to jest?
Wszystko co pieniądze. E, Studia, studia.
Doświadczenie czy studia? Dwa.
Marketing i zarządzanie.
Studia?
Tak.
Dwa.
E, Ta praca. Specjalista do spraw marketingu handlowego.
Dwa.
Reprezentant marki.
Dobra, reprezentant marki raz?
Dwa.
Dwa.
Kurs marketing eksportowy. Żeby to też sprzedać.
Kurs. Jeden.
Tak, e, plan marketingowy.
Jeden.
Copywriting e, w dziale marketingu bezpośredniego.
Jeden.
Gdzieś bezpośredni.
Bezpośredni. Jeden.
Jeden, jeden.
No.
Pomysłowy.
Pomysłowy.
Wzbudzający zaufanie.
Jak najbardziej.
Cierpliwy.
Cierpliwy.
Zdolności negocjacyjne.
No jak najbardziej. Zdolności ile masz? Jeden?
Jeden, jeden, tak.
Jeden.
Znajomości polityczne.
Znajomości polityczne, no jak najbardziej.
Też się przyda.
Dwa?
Jeden, jeden, jeden.
Jeden, tak? Jeden.
Orta, już mówiłem o otwarte nowości.
O czym?
Otwarte nowości nie mówiłem jeszcze.
No to jeszcze tutaj masz.
Hmm.
Tylko ktoś mi tu wszoruje zaraz do sali, coś mi się wydaje. Piąta lekcja była wolna, szósta nie.
Nie.
No.
Mhm. Co jeszcze? No to może dziewczyny? Sprzedaż, kontakty z klientami, o kreatywność jak najbardziej.
Kreatywność.
A kontakty z klientami kto ma?
No ja tak w sumie, nie?
No to pani prezes, no dalej. Co tam?
Dobry kontakt z ludźmi.
Bardzo dobrze, jeden, tak?
Tak, język obcy.
Jak najbardziej, jeden.
Zdolności negocjacyjne w sprzedaży.
Y, jeden? Tak, słucham.
Zarządzanie zasobami ludzkimi.
Zarządzanie co?
Zarządzanie zasobami ludzkimi.
Jeden? Dwa, przepraszam, dwa.
Psychologia pracy.
Psychologia to jest jeden, dwa.
Dwa. Kurs swobodnej wypowiedzi.
Kontakt oczywiście, to jest jeden.
Korespondencja mailowa.
Jak najbardziej, to jest jeden.
Jeden. Staż w Wydziale Kadr i Relacji Społecznych.
Relacje społeczne, kontakty z klientami jak najbardziej.
Oczywiście, jak najbardziej.
Jeden.
Budowanie wizerunku medialnego?
Oczywiście, jeden.
To ja wyskoczę znowu ten sam. Powiązanie znajomości w Azji.
Kontakty z klientami jak najbardziej, czyli jeden.
Jeden, tak. No i znajomość języków obcych też trzeba znać.
Yy, kontakty z klientami jak najbardziej jeden. Nie. Minutę. Nie.
Dwieście trzy mam.
Minutę, wiem o tym. I co jeszcze? Musicie zgadnąć, słuchajcie. Dobra.
Cecha kreatywny.
Za dobrą, za dobry strój macie dwa. Jeszcze czujesz kreatywność.
O.
Macie wszystko. Sukces. Sukces to znaczy sukces. Yy, udało wam się yy, zaliczyć. I teraz uwaga, sukces. Przejdź do
Czemu?
efekt B plus. Zobaczymy, co to jest efekt B plus. To jest tu. Efekt B plus. Dobrze. Zacząć od, od efektu? Sukces! Świat został uratowany przez was. No jak został uratowany, to podejrzewam, że plus pięćset dostaliście na pewno.
Jak zawsze. Minimum.
Świat został uratowany. Było tak, jak to przewidział symulator psychohistoryczny. Kontro- kontroler, ten wasz nowy produkt, pozwolił zaoszczędzić pięć procent energii, a to jest w skali europejskiej czy nawet świata bardzo dużo.
O, dużo.
Tę drobną podwyżkę przekierowano do innego sektora Europy, która oczywiście była z tego bardzo zadowolona. Tam udało się powstrzymać zapaść ekonomiczną i uratowaliście, można powiedzieć, zadziałał pozytywny efekt kuli śniegowej. Wiecie, co to znaczy? Pozytywnie działa dalej, z pozoru mało, istotny element, niby tylko pięć procent, ale jak ważny w tymże kryzysie. Ekspier- eksperci potwierdzają, że to początek końca kryzysu w Europie i uwaga, wasza firma zyskuje. I teraz ile dostajecie? Jak myślicie?
Tyś, tysiąc.
Tysiąc?
Krystian, no tysiąc, wygraliśmy kiedyś tu tysiąc?
<laughs> Niekoniecznie, ale...
Oczekiwałbyś, jak uratowałeś świat i Europę?
Nie no, pię- pięćset.
Oczywiście, że tysiąc. Ty się dobrze wyceniasz. Ty znasz swoje, po prostu swoją wartość.
No tak, pięćset.
Proszę Państwa, dwieście N R. Ale i tak jest ok.
O.
Zapisujemy w karcie dwieście.